Rywalizacja w angielskim Purton często nazywana jest biegiem tortur. piętnastokilometrowa trasa urozmaicona jest wymyślnymi przeszkodami. Wielu uczestników Tough Guy kończy rywalizację w szpitalu z powodu wychłodzenia organizmu lub z urazami kończyn. Biegaczy z Wrocławia to nie przeraża, bo jak sami przyznają, ekstremalne przygody mają we krwi.
W przedszkolu było fajnie, długopis się wkładało do kontaktu, trochę raziło prądem, tu się podpaliło troszkę w domu, mama krzyczała, wszyscy krzyczeli. A teraz przyszła taka pora, że już jesteśmy dorośli, mamy troszkę więcej takich możliwości, żeby spróbować zrobić to na własnych warunkach, że nikt nie będzie krzyczał oprócz nas. Może jak będzie troszkę bolało, to tam się nic nie stanie, to już duży chłopcy.
Cała trójka ma za sobą udział w licznych biegach płaskich oraz krajowych zawodach ekstremalnych, takich jak bieg katorżnika, czy jeszcze bardziej wymagający bieg wulkanów.
Ja osobiście doświadczyłem tego najlepiej, bo sześć miesięcy miałem chorobowego po, po biegu wulkanów, ale no myślę, że to jest dla każdego kwestia tylko wyobraźni, pewnego przygotowania. Też dobrze mieć grupę takich jak ja mam zawodników i z uśmiechem na twarzy podejście do tego tematu. No i gdzieś ten, ta ścieżka została przetarta na tyle, że stwierdziliśmy, że polskie podwórko już jest lekko monotonne. Zobaczmy, co, co słychać za granicą. I, i też stąd też ten pomysł, żeby pojechać za granicę i, i sprawdzić się na, na angielskiej ziemi.
Oprócz startu we wspomnianych imprezach przygotowania do biegów Purton przebiegają w tradycyjny sposób.
Generalnie biegamy po terenach płaskich bardziej, a, a przygotowanie, no siłowe i kondycja, ciężko się przygotować do tych temperatur. Słyszałem o człowieku, który wchodził do wanny z zimną wodą, codziennie dłużej tam przesiadywał, no ale biegu nie ukończył, także naśladować go nie zamierzamy. No, tak jak mówię, żywioł. Żywioł i, i trening.
Styczniowy termin biegu to najpoważniejsze wyzwanie dla wszystkich śmiałków, zważywszy na fakt, że część dystansu trzeba pokonać w wodzie.
Woda, temperatura, także wiesz, pierwsze wejście do tej wody właśnie, o czym kolega wspominał, przełamanie lodu. No i później mokre ciuszki i biegaj piętnaście kilometrów, także chyba woda przede wszystkim. No i błoto.
Co w takich warunkach jest największym wrogiem biegacza?
Przede wszystkim jest to zmęczenie i przeszkody, które dają się we znaki. No i w tym wypadku też będą to przeszkody, które na pewno dadzą się we znaki. No i tak jak już koledzy wspominali, temperatury, no i głównie woda, która jest no, zabójcza przy takich temperaturach.
Na trasie nie zabraknie także innych przeszkód.
Są to na przykład różnego rodzaju podbiegi, czy też jakieś linowe przeprawy właśnie nad wodą, do której często biegacze wpadają.
Wymyślne przeszkody i pułapki, które czekają na uczestników biegu Tough Guy, kosztowały ponad dwa miliony funtów.